Włóż mopa do worka, a pozbędziesz się brudu i smug z podłogi raz na zawsze. Wystarczy zawiązać mop w worku, a pozbędziesz się problemu z brudnymi podłogami. Nieraz odkładamy jeszcze brudnego i wilgotnego mopa, mimo że nie powinniśmy. Wtedy mogą rozwinąć się nawet pleśń i bakterie. Mam na to genialny trik, który dokładnie go oczyści. Wystarczy parę składników, które na pewno posiadasz w swoim domu. Przygotuj sobie worek na śmieci. Zabierz mopa i włóż go do worka. Najpierw posyp go jedną miarką proszku do prania. Następnie polej go płynem do zmywania naczyń. Zwiąż worek i zostaw go tak na trzydzieści minut. Po tym czasie wyciągnij go i wypłucz w wiadrze z czystą wodą. Możesz wykonać tą czynność dwa razy, a gwarantuję, że twój mop będzie czysty jeszcze przez długi czas. Sam spróbuj. Zobaczysz, że w kilka minut dokładnie oczyścisz mopa i będzie jak nowy. Dzięki temu prostemu trikowi nie tylko przedłużysz jego żywotność, ale też zapomnisz o smugach na podłodze. Włóż poduszkę do worka na śmieci i zobacz, co się stanie. Każdy wie, że czyste poduszki są gwarancją dobrego snu. Często pomimo używania poszewki na poduszce pojawiają się żółte plamy od potu. Znajdują się na niej drobinki naskórka i kurzu. Taka poduszka staje się szybko siedliskiem bakterii, grzybów i roztoczy. To one powodują gorszy sen i alergie. Poduszki należy prać co kilka miesięcy. Ale co zrobić z nimi w międzyczasie? Jest prosty sposób, aby odświeżyć je w kilka minut bez konieczności prania. Wystarczy, że weźmiesz jeden worek na śmieci. Worek musi być większy niż poduszka, którą chcesz odświeżyć. Uszykuj też trochę sody oczyszczonej. Włóż poduszkę do worka na śmieci i wsyp na poduszkę sodę. Zamknij worek i potrząsaj nim, aby soda obtoczyła całą poduszkę. Obracaj worek z poduszką na wszystkie strony. Soda musi dobrze się w tym worku wymieszać. Jak zajrzysz do worka, zobaczysz i pod ręką poczujesz, że na powierzchni poduszki jest proszek. Zamknij worek z powrotem i zostaw na kilkanaście minut. W tym czasie soda zacznie działać. Soda oczyszczona neutralizuje brzydkie zapachy i pochłania nadmiar wilgoci. Po kilkunastu minutach wyjmij poduszkę z worka. Będzie na niej dużo sody. Weź odkurzacz i czystą ssawką odkurz poduszkę z sody. Zrób to dokładnie z dwóch stron. Taka poduszka będzie wolna od zanieczyszczeń, które mogły negatywnie wpływać na twoje zdrowie i sen. Bez prania będzie odświeżona. Brzydki zapach potu i wilgoci, nawet jeśli był nieznaczny, zniknie. Część plam zniknie albo wyblaknie. Twój sen znacznie się poprawi, a wystarczy na to poświęcić tylko kilka minut i odrobinę sody. Hydraulicy nie chcą, abyś o tym wiedział. Kiedy zatka ci się toaleta, nie używaj gorącej wody do rozpuszczenia zanieczyszczeń. Nie musisz też kupować przepychacza, który tak często nie radzi sobie z zatorem, dlatego dzisiaj pokażę ci najlepszy sposób. Jest bardzo prosty. Wymaga tylko worka. Użyj zwykłego worka na śmieci.
Owiń go ciasno wokół muszli klozetowej. Użyj worka o pojemności sześćdziesiąt litrów, ten najlepiej pasuje. Gdy to zrobisz, opuść deskę sedesową. Deska powinna być sucha, aby worek dobrze przylegał. Upewnij się, że worek jest prawidłowo rozciągnięty pod deską i nie dostaje się pod niego powietrze. Powinien być na tyle szczelny, żeby dawać lekki efekt sprężystości. Aby dodatkowo uszczelnić worek, usiądź na desce sedesowej. Dopiero teraz możesz spróbować spuścić wodę. Jeżeli worek dobrze przylega, wytworzy się ciśnienie i nałożony worek zadziała. Spuść wodę kilka razy, jeśli zbiornik na wodę na to pozwala. To powinno rozwiązać problem bez przepychania rur. Będziesz zaskoczony, gdy toaleta znowu będzie drożna. Tak pozbędziesz się nieprzyjemnych niespodzianek, które mogą cię spotkać w łazience. Jest sposób na to, aby w nowych lub niewygodnych szpilkach przetańczyć całą noc. Nawet jeśli kupiłaś nowe buty na chwilę przed planowaną imprezą, uwierz mi, masz czas, aby rozciągnąć szpilki. Szpilki nie będą już ciasne. Zapomnisz o odciskach i pęcherzach. Wystarczy prosty trik, by najbardziej niewygodne buty pasowały idealnie. Wykorzystaj woreczki strunowe. Takie worki włóż do swoich butów. Dopasuj worek do kształtu i rozmiaru obuwia. Po czym napełnij je gorącą wodą. Pamiętaj, że nie może być to wrzątek. Pozostaw takie worki w szpilach na około dziesięć minut. Stosując ten trik, możesz pomóc materiałowi delikatnie się rozluźnić, co sprawi, że będą bardziej elastyczne. Dzięki temu buty lepiej dopasują się do kształtu stopy, zwiększając komfort noszenia. Przy stosowaniu tej metody warto pamiętać, aby worki były szczelnie zamknięte, aby uniknąć wycieku wody oraz aby nie przegrzać butów, co mogłoby je uszkodzić. Szpilki będą luźniejsze i nie będą cisnąć, przetańczysz w nich całą noc. A ty jakie masz sposoby na za ciasne szpilki? Taki woreczek zawsze zabieram rano do samochodu. Zimą nie umiem bez niego żyć. Jego zastosowanie jest genialne. Przygotuj woreczek strunowy. Nalej do niego bardzo ciepłą wodę. Zamknij i zabierz go ze sobą. Zimą wiele osób marnuje czas na skrobanie szyb. Okazuje się, że zwykły worek w piętnaście sekund rozwiązuje ten problem. Wystarczy przejechać nim po zamarzniętej szybie. Ciepła woda natychmiast rozpuszcza lód, bez skrobania i używania odmrażaczy. Widać, jak lód znika zaraz po dotknięciu szyby przez worek. Przesuwaj nim z góry do dołu po szybie. Już w parę minut auto będzie gotowe do jazdy. Znałeś metodę z workiem? Jakie ty masz sposoby na szybkie odmrażanie samochodu?
Wkładałeś kiedyś ruszt do worka na śmieci? Okazuje się, że ten trik zaoszczędzi sporo czasu. Szorowanie przypalonego rusztu to irytujące zajęcie. Niewiele osób wie, że można zrobić to w sprytniejszy sposób. Do miseczki wkładamy dwie tabletki do zmywarki. Wlewamy ciepłą wodę i rozdrabniamy widelcem.
Wyciągamy przypalony ruszt z piekarnika, wkładamy do worka na śmieci. Następnie wkładamy go do wanny lub prysznica. Miksturę z tabletek wlewamy do worka. Dolewamy ciepłą wodę tak, żeby wypełniła worek. Ruszt musi być w całości zanurzony w wodzie. Zawiązujemy worek i zostawiamy na kilkanaście minut. Tabletka zacznie działać, a ty nie będziesz musiał nawet kiwnąć palcem. Następnie wyciągamy ruszt i przecieramy gąbką. Nawet mocno przypalony tłuszcz schodzi od razu. Czyszczenie jest łatwe, proste i przyjemne. Ruszt wygląda jak nowy. Już nigdy więcej nie będziesz skrobać spalenizny.
Nie wyrzucaj rolki po ręczniku papierowym. Włóż w nią worek na śmieci, a nie pożałujesz. Kiedy skończy ci się ręcznik papierowy, zwykle pusta tekturowa rolka jest do wyrzucenia. Ale nie po tym, co zaraz zobaczysz. Taka rolka ma praktyczne zastosowanie. Dzisiaj pokażę ci jeden trik. Pustą rolkę połóż na blacie. Weź nożyczki lub nożyk do tapet i wytnij w niej wąski, podłużny otwór. Nie za duży. Mniej więcej taki jak ten na filmiku. Zajrzyj teraz do swojego kosza na śmieci. Kiedy jest pełen, wyjmujesz worek. Potem przeważnie jak ja szukasz worków na śmieci, aby włożyć kolejny do kosza. Ale możesz worki na śmieci włożyć do rolki po ręczniku papierowym. Zmieści się cała rolka. Wysuń tylko końcówkę jednego worka przez otwór w tekturowej rolce. Teraz wystarczy włożyć taką rolkę na dno kubełka na śmieci. Kiedy wyjmiesz worek pełen śmieci, wystarczy z rolki wysunąć kolejny. Oderwij go i wyłóż w koszu. Rolki z workami nie musisz wyjmować. Jej miejsce powinno być na dnie kosza na odpadki. Dzięki temu już nigdy nie będziesz szukał nowych worków.